Pierwszego grudnia starosta żarski i wójt gminy Żary otworzyli oficjalnie drogę relacji Żary-Lubomyśl. Wśród gości znalazła się między innymi Anna Maćkowiak, dyrektor Wydziału Infrastruktury w Lubuskim Urzędzie Wojewódzkim.
Szanowni Państwo, pan wojewoda Jan Świrepo nie mógł dzisiaj przybyć, jest w Warszawie, ale y, pozwolą Państwo, że odczytam list, y, słowa skierowane do pana starosty, do Państwa. Wojewoda Lubuski, Gorzów Wielkopolski, pierwszego grudnia dwa tysiące jedenastego. Pan Marek Cieślak, starosta żarski. Proszę przyjąć moje najserdeczniejsze gratulacje z okazji uroczystego zakończenia inwestycji przebudowy drogi powiatowej Żary-Lubomyśl. Ideą Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych dwa tysiące ósmy do dwa tysiące jedenastego jest wsparcie przebudowy, budowy lub remontu kluczowych odcinków dróg gminnych i powiatowych, prowadzące do zwiększenia płynności ruchu i poprawy bezpieczeństwa komunikacyjnego. Lepsze powiązanie z drogami wojewódzkimi i krajowymi to także większa dostępność lokalnych ośrodków gospodarczych.
Ja w ogóle jestem bardzo szczęśliwy, że tak sprawnie to wszystko zostało zrealizowane. Praktycznie okres realizacji był bardzo krótki. Drogę mamy, myślę, że wspaniałą.
Całość inwestycji zamknęła się w kwocie niemal dwóch milionów złotych, z czego Lubuski Urząd Wojewódzki dofinansował przebudowę drogi powiatowej kwotą niespełna miliona złotych, a gmina Żary prawie trzystu siedemdziesięciu pięciu tysięcy.
Ja w imieniu mieszkańców także.
Żeby pan starosta nie miał tutaj za dużo wysiłku w przecięciu.
Proszę Państwa, przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że to się nie zawsze zdarza, ale, ale tym razem się zdarzyło, że władze, czy politycy, czy, czy urzędujący nam tutaj dotrzymali obietnic wyborczych. I, i, z tego, i z tego się bardzo cieszymy, bo takie założenia były przed wyborami, żeby ta droga została zrealizowana, także bardzo za to dziękujemy. Dziękujemy za to, żeby, że logicznie ktoś spojrzał na problem tej drogi. To znaczy mieszka tutaj półtora tysiąca mieszkańców łącznie w tych dwóch miejscowościach. To, że dostrzeżono, że ta droga jest naprawdę w fatalnym stanie, to, że cały czas konsekwentnie władze starostwa zabiegały o to, żeby pozyskać pomoc unijną, czy pomoc tutaj w tym przypadku budżetu państwa na zrealizowanie tej inwestycji. No i mamy nadzieję, że właśnie dzięki tym działaniom będzie można rzeczywiście tutaj rozwijać te miejscowości w oparciu o... No teraz zrobił się ruch.
<laughs> W oparciu, proszę Państwa, o właśnie budownictwo mieszkaniowe i, i rozwój tych terenów, które są w tamtej części terenów, które być może przyniosą mieszkańcom gminy i tym miejscowościom nowe miejsca pracy.